Dzień dobry Państwu.
Hello, hello, witamy z Czech, dokładniej z miejscowości.
Adršpach.
Jesteśmy tutaj niedaleko, na weekend niedaleko Skalnego Miasta.
No i tak.
Właśnie idziemy sobie pozwiedzać, zobaczyć, jak to wygląda. Jesteśmy na takim samoobsługowym polu kempingowym, takim w sumie parkingu, ale wszystkie dogodności tutaj są. Jest przyłącze prądowe, jest zrzut szarej i czarnej wody, jest woda do napełnienia. Co jeszcze jest? No wszystko.
No tak. A płaci się przelewem.
Płaci się albo przelewem, albo wrzuca się do skrzyneczki kopertę.
Znaczy z tym wrzutem to nie wiadomo, czy to tak rzeczywiście jest.
Jest, na pewno. Po to jest ta skrzynka właśnie.
Może ile tu tych kani wyrosło.
No, grzybków jest dużo, bardzo dużo, popatrzcie. Tutaj
Cześć.
A tu same nogi są, patrz.
i tutaj.
Same nogi, bo pourywali kapelusze i kotlety zrobili.
Tu od groma i ciut, ciut.
A to nie są przypadkiem pieczarki?
Nie, to nie są pieczarki. No. O, tu ktoś właśnie się serwisował. Odjeżdża. A normalnie jest zrzut. Tutaj jest informacja.
Caravan Park.
Coś takiego.
Są luźne
Tu skanujecie ten kod, pokazuje się kod IBAN, ten, który jest dokładnie tutaj, po to, żeby zrobić przelew.
Self-service park.
Jeżeli nie przelewacie, no to tu jest cena wypisana, wrzucacie do skrzynki. Tutaj macie <clears throat> całe miejsce serwisowe. Jest słupek z wodą czystą, jest zlew kota, jest zrzut szarej. Także można zrobić pełny serwis. Oczywiście wiadomo, współrzędne do miejscówki podamy pod filmem. Tutaj też można sobie nawet stanąć i tu sobie chyba wieczorem przyjedziemy, jak już wrócimy.
Można stanąć.
Tak, no bo jest przyłącze prądowe, jest wszystko.
Aha.
Tak, zresztą widać, są ślady normalnie po jeżdżeniu.
To tu się ten trzeba jechać. I znowu grzybki.
Dokładnie.
A stąd będzie lepszy widok na górę.
Będziemy mieć blisko, będziemy mieć równiej niż tam. No tam jest w miarę równo,
Już z górki.
ale minimalnie jest krzywo, trzeba kliny podstawiać. Tutaj widzę, że jest bardziej wyrównane. Gdzie wy to idziecie?
Idzie po krawężniku za fokusem.
Aha. No widoczki są bardzo ładne. Takie typowo wiejskie.
Tu i idziemy.
Tutaj góry widać. Tam w oddali widać znak. Tutaj mamy taki jakiś dworek mały. Takie klimatyczne domki. 3, 4, hopa!
4.
A, 3, 4, hopa! Tak sobie idziemy. I znowu. I 3, 4 i hopa!
Zaraz będzie hopa na plecy do mamy.
No.
I have 10% in my game. I have
Tutaj jest główna droga. I przy głównej drodze też jest znak.
20%
Z jednej i z drugiej strony, żebyście na pewno trafili.
I have 14% on. I'm at the.
Nie? Brzydalku? Zakaz dronowania.
Weszliśmy już na teren parku. Wstęp <clears throat> na bilet rodzinny kosztował nas 370 koron. I jak kupujecie wstęp i mówicie, że jesteście z Polski, nawet nie musicie mówić, wystarczy, że mówicie po polsku, dostajecie mapkę po polsku. Szlak turystyczny z mapką, z opisem, z historią. No, także tutaj będziemy sobie czytać i zwiedzać. Ciemność.
Jaskiniowcy.
O Boże. To tutaj ty siadłeś piku, nie? Porównaj. Teraz tata idzie pływać.
Idę pływać.
No to idź.
Nie no, nie pójdę.
Bo co, wstydzisz się? Boisz się?
Nie. Bo jest za zimno. Nie.
Nie. To jest po kamieniołomie, a nie wiadomo, jakie związki te kamienie miały.
Nie dotykajcie, będę się już prowadzić prądem.
Nie, możesz się poparzyć. Od zimna.
Tu mamy rękawice, a tam mamy bliźnięta. No to chyba te dwa bliźnięta. Chyba to są bliźnięta dziób. No ja nie wierzę, że to jest naturalnie uformowane.
Nie no, przecież to jest ten.
Nie, tutaj są takie naturalne kształty.
To... Tak? No.
Tak.
Mi się wydaje, że to jednak nie, że to jest kopalnia.
Ciemność.
Ciemność, widzę ciemność.
O, o Jezu.
Co?
Ja tu nie widzę.
No to musisz widzieć.
Patrz, Macie.
Ja.
Duży wodospad. O.
Co?
Patrz. No. Leci, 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 leci. Leci, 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 leci i dwa. No, dwa. Patrzcie, przyszły.
Tu na dole się całują i tam u góry.
No.
Mua, mua.
Mua, mua. A tutaj na dół spadali. Tak stromo spadali. Tak jest poziom. Tak się schodzi. Super. Ogień. O, widzicie, patrzcie. Po barierce, posuń się, kukuś. Po barierce widać, jak jest stromo. 45 stopni.
Tak?
Tam na dole byliśmy. Tu po schodkach się wchodzi, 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 wchodzi. Tu. I tam, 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 tam. Do góry. Idziemy dalej. Mysia dziura.
Ja mysią dziurę. To?
Tak. Jakaś duża ta mysia dziura.
Na duże myszy. Duże. O. Ciemno. O, o.
A jednak jest.
Mysi ira. A tu?
Szerokość.
50 na 6.
No. A, szeroko jest. Szerzej jak na schodach. Ale super. Ej, kamera nie odda tego efektu. Tu do góry jak się patrzy, jest taka wąska szczelina.
No.
O, shit.
Tyrym.
Idziemy.
To idziemy. Mysią dziurą.
Ja pierdzielę, ja tu z Maxem chyba nie przejdę.
Czemu nie?
<laughs> Mama jest taka gruba.
Nie jest gruba. Tłusta.
Przechodzę na milimetry. Jak kamper pod mostem.
No, jak na tym mostku cośmy przejeżdżali. Tak. Rzeczywiście tam mostek, mijaliśmy mostek, który miał szerokości 2,20. Tak było napisane. Mamy kampera 2,30 i się zmieścił.
O matko, misiek by tutaj już nie przeszedł.
Kto?
Misiek. Kurde. Będzie problem.
No to tak się lepiej.
Dziób jest coraz wężej.
No dobra, no przecież na razie idziesz.
Nie, już mi Max utyka.
No, czekaj. No to muszę zgasić kamerkę.
A, przeszłam.
Ach.
Przeszliśmy.
Patrz, jak nogi mi się teraz
Ale czemu?
Właśnie nie wiem.
Za mało magnezu.
Nie, ona się boi.
A boi się tam.
Ona się boiła. A kukuś gdzie?
Ona jest tam na dole jest.
No właśnie nie widzę.
No tam gdzieś.
No, schowała się. To była mysia dziura.
I tak oto kończymy naszą dzisiejszą wycieczkę. Zrobiło się już niestety ciemno. Mimo że jeszcze nie ma 17 godziny. No ale już taki czas po prostu.
Ja szukam autobusu, no jak dojadę, ja jadę autobusem.
Tak, tutaj jest przystanek autobusowy.
Zastawka.
Maksiu.
I idziemy teraz już do kamperka.
Dzisiejszy dzień rozpoczęliśmy jeszcze w Adršpach. No ale już jesteśmy w drodze powrotnej do domku i zatrzymaliśmy się na zamku w Niemodlinie. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest zamek, w którym przewodnikami są Daniele.
Daniele to takie zwierzątka.
Tak.
A że mamy listopad, to teraz jeszcze jest coś takiego, że daniele mają okres godowy i mamy do 15 listopada zakaz interakcji z nimi. Zakaz gwałtownych ruchów, tak to pani mówiła? I no ogólnie no, zwierzęta niby płochliwe, ale z tego co widzimy, to one tutaj do ludzi podchodzą.
Dawniej ze stajni można było usłyszeć stukot kopyt i rżenie koni, a przed powozownią można było zobaczyć woźnicę, który czyści powóz przed kolejną przejażdżką z księciem. Dzisiaj rżenie koni zmieniło się w dziecięcy śmiech. Najmłodsi bawią się na dziedzińcu, korzystając z warsztatów i zajęć przygotowanych specjalnie dla nich w dawnej
Powozowni.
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 Powozowni, no.
W dawnych czasach to właśnie tutaj toczono pojedynki o obronę dobrego imienia lub o kobietę. Dziś na dziedzińcu odbywają się różne spotkania przedstawicieli dawnych rzemiosł, uroczystości zamkowe oraz imprezy dla lokalnych mieszkańców.
Mamu! Mamu!
Kanał ściekowy z cegieł o sklepieniu kolebkowym, dno kanału wyłożone płytami z łupku o wymiarach około 100 razy 48, 100 na 48 cm.
Mamu! 100 na 48.
Szerokość kanału 50 cm, wysokość 57 cm. Jest to pozostałość systemu odwadniającego dziedziniec honorowy.
Mhm.
I co mają?
No przed chwilą tutaj była, z Maxem rozmawiała.
Tak?
Tak. Max się jej wystraszył.
No oczywiście.
No, nie. Nie.
No to takie młode jest.
A skąd wiesz, czy to jest młode, czy stare?
Chociaż w sumie te rogi to takie chyba zrzuciły rogi i teraz nowe podnoszą.
A ty nie brałeś pokarmu? Czy już nie ma?
Nie. Zakaz karmienia i interakcji, czyli jak jest zakaz, to zakaz, no.
Mhm.
Widać, ci ludzie nie rozumieją.
No to są Ukraińcy.
Kupapa. Papa. Patrzcie, tam taki duży śpi.
Proszę, wskoczę.
Ale widzisz tam, jak taki duży jest.
O.
Bursztynowa komnata jest w tej chwili zamknięta, ponieważ są tam prowadzone prace renowacyjne. Tyle się dowiedziałam ze strony. Także tak czy siak my dzisiaj nie zwiedzamy sobie wnętrza zamku, bo na zamek trzeba wejść z przewodnikiem i przewodnik jest w tym sezonie teraz o pełnych godzinach. A myśmy tu przyszli 14:30, już nam się nie chciało czekać. Także zwiedzamy sobie z zewnątrz. Jeszcze nie. Ja myślę, że jeszcze bliżej.
Stój.
Jeszcze bliżej.
Stój. Dobra. Chodź mama, tutaj czekaj, czekaj. No, 3, 4.
Nie wystraszyło mnie to w ogóle.
Nie w ogóle.